Cześć, tu Agata Czarkowska i witam Cię w Wymiarach Kobiecości, przestrzeni i programie, gdzie łączymy psychologię, duchowość i codzienność, by odkrywać głębię kobiecej natury. Zaczynajmy.
Hello ladies, z tej strony oczywiście Agata, to jest kolejny odcinek Wymiarów Kobiecości. Słuchajcie, dzisiaj mamy coś niesamowicie ekscytującego, bo po tym pierwszym tygodniu dwa tysiące dwudziestego piątego dostałam przepływ, że mam się podzielić pięcioma wersetami z Biblii, które kalibrują mnie na co dzień, które powodują, że jestem pewna siebie, pełna wiary i gotowa do działania w tym świecie i do uczestniczenia w tym świecie. I dzisiaj chcę się tym z Wami podzielić, ale zanim do tego przejdziemy, serdecznie zapraszam do zakupu, do uczestnictwa w masterclassie Rok Pełen Cudów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jestem w ogóle w szoku, jak bardzo zarezonowała z Wami ta forma, ten webinar i muszę przyznać, że jestem strasznie zadowolona z tego, jak go nagrałam, jak on wyszedł i jaką wiedzę tam zawarłam. I wierzę, że to jest taki idealny start do mojej twórczości, do tego, co ja mam Wam do zaoferowania. I, i naprawdę chciałabym, żeby każdy człowiek na tej ziemi usłyszał te rzeczy i ucieleśnił te rzeczy i myślę, że kolektywnie mm, wszystkim nam dodałoby to ogromnej, ogromnej mocy i jestem niesamowicie wdzięczna za to, że Wam się również tak ten materiał spodobał. I dzisiaj też, w, kiedy będę poruszać te wersety, będę się odwoływała do niego, bo on tłumaczy głęboko, w głęboki sposób, jak ucieleśniać w takim day-to-day life te koncepty. Nie przedłużając, jeszcze raz pięknie Wam dziękuję. Zaczynajmy. Słuchajcie, pierwszym takim wersetem biblijnym, który absolutnie zmienił moje życie i pamiętam, kiedy byłam gdzieś na siłowni e, i robiłam trening i to był jeden z tych poranków, gdzie czułam taką ogromną presję i ogromną ilość stresu i takich worrying thoughts, takich zamartwiających się myśli odnośnie tego, co będzie ze mną, co będzie z moją przyszłością. Wiecie, takie ma- masa ograniczających przekonań, która przyszła do mojej głowy. I wtedy jeszcze mm, jakby wierzyłam już w Jezusa, ale nie do końca ucieleśniałam to, tą wiarę. Wierzyłam na papierze, ale nie potrafiłam tego poczuć w sercu i nie zapomnę tego momentu, kiedy właśnie byłam na siłowni i w tej, w tej gonitwie myśli, którą przeżywałam, nagle przypomniał mi się ten fragment e, i musiałam koniecznie go przeczytać i przeczytałam go i wtedy dopiero zrozumiałam, o co chodzi w prawdziwym, prawdziwej wierze e, w, w Boga, w siebie, w swoje możliwości, w to, że masz ten boski pierwiastek i w takim poddaniu się Jego woli dla nas.
I przysięgam Wam, to jest taki fragment, ja już się z Wami trochę nim dzieliłam na Instagramie, który naprawdę mnie kalibruje codziennie. Ja już nawet nie muszę go czytać mm, tak day to day, bo po prostu on jest we mnie na maksa. Ale zaraz Wam o nim opowiem jeszcze więcej, tylko najpierw go sobie, słuchajcie, przeczytajmy. Jest to Mateusza sześć na mm, dwadzieścia pięć do trzydziestego czwartego. E, także jest to trochę dłuższy fragment, ale przeczytamy go sobie, bo naprawdę, naprawdę warto. Zaufać Bogu. Dlatego mówię Wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co będziecie jeść i pić, ani o swoje ciało, o to, w co będziecie się ubierać. Czyż życie nie jest ważniejsze od pokarmu, a ciało od odzieży? Przyjrzyjcie się ptakom. Nie sieją ani nie zbierają plonów i nie gromadzą ich w spichlerzach, a wasz Ojciec Niebieski je karmi. Czyż wy nie jesteście od nich ważniejsi? Czy ktoś z was, zamartwiając się, może przedłużyć swoje życie choćby o chwilę? Dlatego, dlaczego martwicie się o odzież? Popatrzcie na polne kwiaty, jak rosną, nie pracują ani nie przędą. A mówię wam, że nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jeden z nich. Jeśli więc polną trawę, która dzisiaj jest, a jutro zostanie spalona, Bóg tak ubiera, to czy nie tym bardziej was, ludzie słabej wiary? Nie martwcie się więc i nie mówcie, co będziemy jedli, albo co będziemy pili, albo w co się ubierzemy. O to wszystko zabiegają poganie. Przecież wasz Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. I to mam wręcz zaznaczone. I to będzie też kolejny fragment, do którego się odwołamy. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie martwcie się o jutro, bo dzień jutrzejszy zatroszczy się o siebie. Każdy dzień ma dosyć swoich kłopotów. I to, słuchajcie, jest taki fragment Biblii, do którego ja wracam ciągle, ciągle i ciągle. I nawet jeżeli zerkniecie do mojego egzemplarza, może tego nie, nie być widać, nie będzie tego pewnie widać w kamerze, ale mam wokół niego serduszka i wykrzyknik. Bo to jest jeden z pierwszych wersetów biblijnych, który aż tak, znaczy fragmentów, który aż tak do mnie przemówił. I co wyciągamy z tego, z, te, z tej części, o której mówi nam Jezus? Masz zaufać Bogu. I w tym się, w tym się zawiera ten element o wierze i niezamartwianiu się. Nie możemy się zamartwiać, czy coś się stanie, kwestionować, czy coś się stanie i jednocześnie wierzyć.
Jedno wyklucza drugie niejako, więc to mnie kalibruje codziennie, każdego dnia i o tym też bardzo dużo mówię właśnie w masterclassie Rok Pełen Cudów. To codziennie mnie kalibruje na to, że ja się nie zastanawiam, czy. Ja się nie zastanawiam nigdy, czy to się stanie, jeżeli ja głęboko czegoś pragnę. Ja się zastanawiam, kiedy, a tak naprawdę to się nawet w ogóle nie zastanawiam, bo ja wiem, że to już jest moje. I ten fragment mnie absolutnie w tym ugruntowuje. Kiedy go przeczytałam, byłam dziewczyną na maksa zalęknioną o swoją przyszłość, na maksa zamartwioną, kwestionującą to, czy te wszystkie rzeczy, których tak pragnę i których pragnie moje serce, mają w ogóle sens się zadziać. I, i to jest znowu ta część, że my naprawdę potrzebujemy pracy nad sobą, my naprawdę potrzebujemy e, pilnowania siebie pod tym kątem, bo nasz umysł zawsze widzi tylko to, e, co jest dla niego, na, na jakiej częstotliwości jest teraz. Więc jeżeli ja nie wykonuję aktywnej pracy, żeby kalibrować się na spokój i na radość związaną z tym, że ta rzeczywistość już jest moja, to ja nie będę w stanie nawet dostrzec okazji i przyciągnąć tych okazji, których pragnie moje serce, bo ja nie wierzę, że one są dla mnie w dostępie. I to, co się stało ze mną, kiedy ja zaczęłam naprawdę notorycznie czytać ten werset, te wersety i ucieleśniać je, to jest niesamowite, bo przysięgam Wam, że nie wiem, kiedy ja ostatni raz byłam czymś zmartwiona. Nie potrafię na dłuższą metę się niczym martwić, nie potrafię się niczym przejmować. Wszystko zawsze naprawdę, i to nie mówię teraz jako afirmacja, tylko faktycznie tak jest, wszystko zawsze wychodzi na moją korzyść dzięki temu. Wszystko zawsze się układa tak, żeby mi było jak najlepiej, nawet jeżeli w danej sytuacji teoretycznie to tak nie wygląda, to nadal koniec końców tak się dzieje. I to jest istotne, że kiedy ja bym nie miała tego wersetu, który mnie kalibruje, to w momencie, w którym dzieje się coś teoretycznie nie po mojej myśli, w cudzysłowie, to zaczęłabym to kwestionować i straciłabym wiarę w to, że to jest dla mnie i, i wtedy bym ucieleśniła faktycznie to, że to nie jest dla mnie. Więc to wszystko, my jesteśmy naszym małym mikrokosmosem, który tworzy naszą rzeczywistość. To jest ogromnie, ogromnie, ogromnie ważne i o tym Jezus mówi przez całą Biblię. I myślę, że za bardzo, już to mówiłam pewnie milion razy w podcastach, ale myślę, że to jest istotne, żeby o tym wspomnieć, że za bardzo skupiamy się na tym, żeby Go czcić, a za mało na tym, żeby ucieleśniać to, o czym On nam mówił, bo On był nadal człowiekiem. Mimo wszystko On był człowiekiem i On nam miał wskazać boski pierwiastek w nas, że my tutaj jesteśmy zmaterializowani na ten krótki czas na ziemi, pełni e, ograniczeń, co prawda, i pełni tych ograniczeń przede wszystkim umysłowych, tych ograniczeń w naszej głowie. E, I my Jesteśmy tutaj, by się uczyć, by dowiadywać się o swoim boskim pierwiastku i czynić z niego cudowne, cudowne rzeczy. I tego pragnę dla każdej kobiety, dla każdego mężczyzny, dla wszystkich. I to jest werset, który powoduje, że mam zawsze wszystkiego więcej niż potrzebuję, że jestem bosko wspomagana, że mogę żyć radośnie, bo inaczej mój umysł ciągle chciał kierować mnie do poziomu nieszczęścia, niespełnienia, tego, że jestem zestresowana, że wszystko jest nie tak, że wszystko nie idzie po mojej myśli. To mnie na maksa kalibruje i to jest mój ulubiony, ulubiony fragment. Nie lubię wybierać ulubieńców <laughs> i staram się tego nie robić, tak jak już wiecie, natomiast faktycznie to jest coś takiego, co zmieniło moje życie, jeżeli chodzi o czytanie Pisma Świętego. Kolejna kwestia, coś, co oczywiście jest związane z wiarą i w ogóle myślę, że ten odcinek jest bardzo skupiony na tym, żebyśmy nauczyły się faktycznie wierzyć, bo myślę, że większość z nas czuje na papierze, że wierzy, czuje na papierze, że tak, przecież wierzę w Boga, chodzę do kościoła, tralalala, czy może jestem zainteresowana jakąś inną duchowością, może jakimś innym systemem religijnym, to jest nieistotne. Natomiast at the end of the day zamartwiamy się, martwimy, stresujemy okolicznościami, przez co, co jest jakby bezpośrednim indykatorem tego, że my tak naprawdę nie wierzymy, że to się stanie i nie wierzymy w to, że to jest nam dane. I to jest werset, słuchajcie, z Mateusza dziewiętnaście dwadzieścia sześć. U ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe. E, I to jest tekst z Ewangelii Mateusza, słowa, które Jezus wypowiedział i które też ogromnie, ogromnie kalibrują mnie na życie. I tutaj jest głębsza prawda duchowa zawarta w tym fragmencie, bo tutaj Jezus mówi, u ludzi to niemożliwe. Czyli ja to rozumiem tak, z ludzkim rozumowaniem, z ludzkim patrzeniem na świat, z patrzeniem na logikę, na to, co ma sens, na to, że przecież teraz jest na przykład, załóżmy, że chciałabyś zarabiać więcej pieniędzy, ale przecież jest kryzys, jest inflacja, ludzie nie wydają pieniędzy, kto by chciał ode mnie cokolwiek kupić, albo nie wiem, chciałabyś być, grać na jakimś instrumencie, ale przecież to jest taki przeludniony yy, biznes, przecież wszyscy teraz chcą być muzykami, tralala. To jest ludzkie rozumowanie. To jest rozumowanie na zasadzie patrzymy na efekty, na to, co widzimy, co jest namacalne. A tak naprawdę to, co jest namacalne, jest tylko efektem tego, co jest w głowie ludzi. Wszystko zaczyna się właśnie od naszej wiary i od naszego przekonania, że czegoś pragniemy i od naszej wibracji i od naszej częstotliwości. I to, co mówi ten fragment, to to, że właśnie u Boga wszystko jest możliwe. Jeżeli ty zaadresujesz w sobie tą część boskiego pierwiastka, który wierzy w swoje możliwości, ba, nawet nie w swoje, tylko wierzy w możliwości w ogóle Boga, który czyni przez ciebie wspaniałe rzeczy, To wszystko jest możliwe. Wszystko. Dlatego są osoby na tym świecie, które wydawały nam się wręcz nieludzko utalentowane, nieludzko wspaniałe, bo one tak naprawdę wiedziały, jak podłączyć się pod tą częstotliwość Boga. Jak tylko o tym mówię, to przychodzi mi na myśl chociażby Michael Jackson, który oczywiście miał bardzo trudne życie i trudny koniec, dlatego że nie radził sobie, tak mi się wydaje oczywiście, że nie radził sobie z tą ogromną presją i z tym statusem, jaki uzyskał. Natomiast jeżeli chodzi o jego muzykę i o jego twórczość, to on właśnie potrafił się podłączyć pod częstotliwość boską, pod częstotliwość Boga. I wiedział, że wszystko jest możliwe. I dzięki temu to tak faktycznie było. I jedyna różnica, jaka dzieli osoby, które naprawdę mają cudne życie, które wiodą, które odczuwają obfitość, które mają to wszystko, czego ty pragniesz, jest to, że one po prostu faktycznie, to jest tak ucieleśnione, wiara w to, że to jest ich, że to po prostu nie ma, nie ma innej opcji niż to, żeby to się zmaterializowało. Tylko żeby to się zmaterializowało, to ty musisz utrzymywać tą wiarę i tego uczę właśnie w Rok Pełen Cudów Masterclass i o tym tam ciągle mówię i to wałkuję. I ten werset jest też takim, który codziennie mnie kalibruje na to, żebym nie patrzyła ludzkimi ocza, oczami, oczyma <laughs> i żebym po prostu mm, podłączała się pod obfitość i pod częstotliwość. I to, co jest dla mnie istotną lekcją podczas kiedy rozwijam się i pracuję nad sobą, to to, żeby nie stawiać właśnie tego, co ja pragnę na piedestale, tylko po prostu wiedzieć, że to już jest moje. I wtedy naturalnie to się materializuje. Okej, słuchajcie, kolejnym wersetem, który chcę przywołać, jest e, ten z Ewangelii Łukasza i w zasadzie to sobie chętnie, słuchajcie, otworzę ten fragment i przeczytam Wam go z mojego Pisma Świętego, bo przygotowałam też sobie w osobnym dokumencie e, takie streszczone te teksty, natomiast ten chyba wolę Wam przeczytać tak e, na żywo, że tak powiem, od razu tutaj. Mhm. Okej. Słuchajcie, to jest Łukasza dwanaście. Konkretny werset, o który mi chodzi, to werset siódmy. Natomiast przeczytam Wam trochę dłuższą całość. Kogo się bać? Mówię Wam, moi przyjaciele, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic więcej nie mogą uczynić. Wskażą wam, wskażą wam, kogo macie się bać. Bójcie się tego, kto po zabiciu ma moc posłać na potępienie. Tak, mówię wam, tego się bójcie. Czyż nie sprzedaje się pięciu wróbli za dwie drobne monety? A żaden z nich nie jest zapomniany przez Boga.
A u was nawet wszystkie włosy na głowie są policzone. Nie bójcie się, jesteście warci więcej niż wiele wróbli. I to jest ta część, która... Tam są dwie części tak w zasadzie. I ta pierwsza jest bardzo luźno związana z dzisiejszym tematem tej głębokiej wiary, natomiast ona mi znowu przypomina to o tym, że nie mam się bać osób, które zabijają ciało, że ta materia jest tylko, że ona przemija i że jest niestała, więc właśnie nie mam po co ją stawiać na piedestale, nie mam po co mm, też bać się na przykład utraty życia, bać się tego, że ktoś coś mi zrobi, że ktoś nawet mnie, nie daj Boże, zabije, żebym jakby absolutnie nie kalibrowała się na ten lęk, tylko kalibrowała się na to, że to moja dusza jest najbardziej istotna i czystość tej duszy i wiara w ten boski pierwiastek. I że nie mam się bać tego, kto może mnie fizycznie zniszczyć, tylko mam się bać zniszczenia mojej duszy, e, tego, żeby moja dusza się zapadła, żeby ona przestała wierzyć, żeby patrzyła właśnie tylko na te czynniki tego świata trzy D e, i w ten sposób dusza się zapada, w ten sposób dusza przestaje wierzyć, w ten sposób dusza umiera, kiedy przestaje wierzyć w swój boski pierwiastek i w Boga. I, i to jest coś, co jest dla mnie ogromnie, ogromnie ważne. I myślę, że uniwersalne yy, i, i na maks też wzruszające myśleć o tym, że faktycznie możesz mi zrobić cokolwiek w tej materii, ale dla mnie najważniejsza jest moja dusza. Bo wtedy, jeżeli ty masz ten lęk związany z materią i z tym, co ci się stanie, a co jak ktoś ci coś zrobi. Wiem, że teraz żyjemy w bardzo bezpiecznych czasach i Polska, myślę, że jest bardzo bezpiecznym krajem, natomiast wiecie, jeszcze sto lat temu naprawdę śmierć była wszechobecna i nadal jest wszechobecna. Mamy wojnę za granicą i, i myślę, że to stanięcie w takiej odwadze w obliczu nawet takich e, okoliczności to jest też ucieleśnienie takiej prawdziwej wiary. Natomiast to jest, to jest jedna część, a druga część to jest ta o tym, że czy nie sprzedaje się pięciu wróbli za dwie, za drobne monety, za dwie drobne monety, a jednak żaden z nich nie jest zapominany przez Boga. I mówi nam tutaj Jezus, a jeżeli o was chodzi, o ludzi chodzi, o, o nas, wszystkie włosy na naszej głowie są policzone. Jest to oczywiście pewna metafora tego, że jesteśmy absolutnie wybrani do tego, żeby czynić boskie rzeczy na tej planecie z naszą boską energią daną nam właśnie od Boga.
I że my nie mamy się absolutnie, nie mamy prawa czuć się niewartościowi i czuć się zapomnieni przez Boga, bo to jest absolutnie irracjonalne, bo każdy włos na twojej głowie i chcę, żebyś, jak słuchasz tych słów, naprawdę poczuła to w sercu, że każdy włos na twojej głowie jest cudownie utworzony i policzony przez Boga, zaplanowany. Więc wszelkie myśli o tym, że nie jesteś wartościowa, a czy to się stanie, a czy ja będę miała co jeść, czy ja będę miała co pić, czy ja, czy mi się uda, są absolutnie nieracjonalne. To jest popro- dla mnie to jest absolutnie już w tym etapie mojej pracy nad sobą nieracjonalne, by w ogóle dawać się tym ograniczeniom i dla Ciebie również niech tak będzie. Poczuj to uczucie, że wszystkie Twoje włosy są policzone w cudowny sposób przez Boga i nie jesteś przez Niego zapomniana. I to, że nie jesteś szczęśliwa albo że czujesz, że życie nie wygląda tak, jakbyś chciała, wynika z tego, że Ty sobie nie chcesz tego życia jeszcze dać w jakiś podświadomy sposób. Że coś, coś nieświadomie Ciebie sabotuje. I w, tej, w tym procesie pracy nad sobą, w tym wszystkim, o czym ja tutaj gadam i gadam, chodzi o to, żebyś Ty pracą nad sobą, journalowaniem, szczególnie uważam, journalowanie jest przydatne, uświadamiała sobie, co Ciebie sabotuje i żebyś mogła podłączać się pod tą częstotliwość i wybierać sobie inną częstotliwość. Taką nieludzką, tylko boską, która wierzy w swoją wartość, która wie, że może wszystko i która jest wspierana przez Boga. I tego pragnę dla każdej kobiety, dla każdej osoby. I to jest taki werset, który mnie absolutnie na to kalibruje i przypomina mi o tym, że jestem wspierana, że nie jestem sama, że mam masę wsparcia, masę pomocy i że generalnie cały Bóg, wszechświat, wszystko konspiruje, żebym ja, żeby u mnie było dobrze, żeby mi się powodziło, żeby wszystko szło po mojej myśli. I nieważne, czego nie zrobię, czy coś mi nie wyjdzie, czy wyjdzie, nie potrafię nawet pozostać w tej roli ofiary, bo ja wiem, że to wszystko działa na moją korzyść. Na korzyść mojej duszy. Przede wszystkim. Nie aż tak mojego ego. Na korzyść mojej duszy. Kolejna, kolejny fragment, słuchajcie, również z Ewangelii Łukasza, która w ogóle jest cudowną Ewangelią. Jak wszystkie, aczkolwiek naprawdę mnie urzekła, kiedy ją czytałam w grudniu. To jest Łukasza siedemnaście na dwadzieścia jeden. Słuchajcie, oczywiście wszystkie fragmenty znajdziecie również w, w opisie. Niech ja to tylko, słuchajcie, znajdę.
Okej. Objawienie się Królestwa Bożego. Tutaj mamy fragment o tym, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, faryzeusze się pytają. Jezus na to odpowiada. Królestwo Boże nie przychodzi w sposób dostrzegalny. Nie będą mówili, jest tutaj, jest tam. Królestwo Boże jest bowiem pośród was. I potem Jezus ostrzega. I będą wam mówili, jest tam albo jest tutaj. I to myślę, że dużo teraz robi przeróżnych osób. Wskazuje ci na miejsca. Tak, tutaj będzie apokalipsa, tu jest Królestwo Boże, jak robisz to, to jest Królestwo Boże, tralalala, tralalala. A Jezus nam powiedział wprost, Królestwo Boże jest w nas. Nasza częstotliwość, nasza wiara jest Królestwem Niebieskim. I to jest coś, co mnie kalibruje na to, bo to jest, myślę, duża pułapka wiary w ogóle w Boga, że tak naprawdę stawiamy Go na piedestale i oddalamy się tym samym od tego, że jesteśmy sprawcz- też ogromną mocą sprawczą naszego życia. I to jest werset, który mnie na to kalibruje, żeby o tym nie zapominać, że kocham się modlić, modlę się, proszę, e, przywołuję wręcz do mojego życia te sytuacje, których pragnę, te okoliczności, których pragnę, to wsparcie boskie, którego pragnę, ale ja je przywołuję mm, i, i to mnie kalibruje na to, żeby pamiętać o mojej odpowiedzialności w tym procesie, a nie tylko się denerwować na Boga, że mi nie daje tego, co ja bym tak chciała. Królestwo Niebieskie jest pośród nas, jest w nas. I to jest ogromnie, ogromnie ważny dla mnie fragment. I ostatnim fragmentem, który chcę Wam dzisiaj przytoczyć, o którym chcę Wam opowiedzieć, który też na pewno większość z Was bardzo dobrze zna, jest opowieść o kobiecie, która została uleczona swoją wiarą z krwotoku. To jest jedna z tych scen w ogóle w serialu The Chosen, który, która absolutnie chwyciła mnie za serce i pamiętam, że ta scena, w której potem ta kobieta kąpie się w morzu czy w jeziorze, naprawdę poruszyła moje serce i coś też we mnie zmieniła. I to był taki też jeden z kluczowych momentów, kiedy oglądałam ten serial. I to jest oczywiście historia o kobiecie, która jest chora, która choruje na, na taki ciągle odbywający się krwotok, e, przez co jest, mm, przez co jej ojciec się jej wyparł, przez co społeczeństwo ją odrzuciło, e, bo to były takie czasy, gdzie właśnie postrzegano to jako po prostu e, zło.
E, I ona widzi przechodzącego Jezusa pośród tłumów i tłumów ludzi, które napierały na, na, na tego proroka. I ona mówi sobie, nie, ja muszę dotknąć tylko chociaż szaty, chociaż skrawka szaty, żeby, żeby mnie uzdrowił. I była absolutnie pewna tego i rzuciła się i dotknęła rąbka jego szaty, szaty Jezusa. I Jezus zatrzymuje się i mówi, kto mnie dotknął? Na to apostołowie mówią, jak to Jezusie, przecież tutaj jest tłum, wszyscy Ciebie dotykają. A on mówi, nie, ktoś wyciągnął energię ze mnie, kto to zrobił? I, i ta uzdrowiona kobieta mówi, to ja, uzdrowiłeś mnie, to, to ja to zrobiłam. I on jej mówi, gratulacje, córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. To jest Marka pięć na trzydzieści cztery. Słuchajcie, i tu znowu Jezus nam mówi, to nie ja ciebie uzdrowiłem. Twoja wiara cię ocaliła. Twoja wiara cię uzdrowiła. Ona była tak ogromnie pewna tego, że to się stanie, że to się stało. I to samo, e, to samo od razu mi przychodzi do głowy, kiedy był e, ten fragment o Rzymianinie, Rzymianinie, żołnierzu, który chociaż był poganinem, był przekonany, że Jezus jest w stanie na odległość uzdrowić jego mm, sługę. No i to się stało. I, i właśnie Jezus powiedział, że na to, że nigdy nie widział takiej wiary w nikim. I to ciągle nas kalibruje na jeden wniosek, słuchajcie, na jeden wniosek, który chciałabym, żebyś wyciągnęła z tego odcinka, że Twoja wiara jest Twoim numer jeden narzędziem i tym, co będzie zmieniało Twoje życie. I chcę, żebyś głęboko o tym pamiętała za każdym razem, kiedy wchodzisz, schodzisz w dół, kiedy wpadasz w niską wibrację, kiedy zaczynasz myśleć, czy to jest w ogóle możliwe, że przecież ja jestem taka beznadziejna, tralalala, żeby, żebyś pamiętała, że wszystko zaczyna się w Twojej głowie, w Twoim sercu, w Twoich emocjach i Twoich uczuciach, które w sobie pielęgnujesz. Tego się nie da udawać. Tego się nie da, nie da się na przykład po prostu założyć jakiejś maski, a wewnętrznie odczuwać tych wszystkich emocji i, i oszukać rzeczywistość. To wszystko musi zaczynać się w środku. I tego chcę Ciebie nauczyć, tego chcę dla Ciebie i tego też dogłębnie uczę we wszystkich moich programach w taki bardzo dogłębny sposób na poziomie przepracowywania przekonań wysokowibracyjnej, a w sposób taki manifestacyjny, takiego osiągania celów w roku pełnym cudów. I do tych produktów serdecznie Ciebie za- zapraszam. Dziękuję za to, że jesteście i jeżeli któraś z Was chciałaby również dołączyć do grupy rozwojowej, kobiecej grupy rozwojowej na zimę i Poczuć e, nowy vibe na dwa tysiące dwudziesty piąty, e, nową energię, taką energię tego, że kurczę, chcę rozwijać swoją kobiecość z takiej niebanalnej strony, bo to mogę, mogę Wam na pewno gwarantować. Nie wiem jak Wy, ale ja mam naprawdę trochę dość tej powtarzalności w internecie i tego, że wszyscy mówimy trochę o tym samym, więc ja łączę takie dziwaczne elementy, bo łączę filmy kobiece z pracą nad sobą, z journalingiem, z Biblią. To jest nieoczywiste połączenie, ale jedyne takie, em, tak mi się wydaje, jedyne takie w Polsce. Także jeżeli chciałabyś do nas dołączyć, to serdecznie, serdecznie zapraszam. Koszt to jest sto dziesięć złotych za miesiąc, e, i można się nadal zapisywać. Ja prześlę Tobie wszelkie posty, które już przerobiłyśmy w styczniu. E, teraz akurat omawiamy śniadanie u Tiffany'ego i Audrey Hepburn. E, także zajmujemy się ogólnie ikonami kobiecości i też takimi kwestiami zewnętrznego piękna i wyglądu. Także dziękuję Wam jeszcze raz, e, życzę Wam cudownego, cudownego tygodnia i widzimy się już niedługo. Buziaczki!